Siemanko, witam was dzisiaj Bunio. Pokażę wam dzisiaj drużynę Gucława, mojego psychofana. Pokaż nadawcę. Pozdrawiam cię, Gucław, dla mojego drużyna. Pozdrawiam Bartosz, Bartosza dwa dziewięć dwa jeden jeden. Pozdrawiam Hermes dwa jeden. Pozdrawiam Kuba. Kuba, no teraz pozdrawiam Mati sto pięćdziesiąt cztery. Teraz pozdrawiam Lolek. No, Lolka tego pozdrawiam. Teraz pozdrawiam Lukas Games kropka p l, a Koksu siedemdziesiąt osiem. Pozdrawiam. Pozdrawiam Dami Xol X. Pozdrawiam. Pozdrawiam Mroczny i trzy cztery pięć. Mroczny trzy cztery pięć. Pozdrawiam cię. Pozdrawiam agent. Pozdrawiam cię, agent. Pozdrawiam cię, Michał. Pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Pączek pięć. Bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Gabi Koni. No i wszystkich pozdrawiam, więc... No, już pozdrawiam, dajemy sobie misję. O, to już nie będziemy mogli dzisiaj grać. Mm, nie nabijemy, dobra. To pozdrawiam was wszystkich z gildii Gucława, czyli Gildia Monsdrageros Group. Pozdrawiam was, tutaj jego jest opis serdeczny, coś tam. Zapraszam do drużyny. Minimum tysiąc złotych, zapraszam, Monsdrageros. Poszukujemy oponkarza. No i tak. No i tak, o, mamy tak, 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 nie kłamać, te, te rzeczy. To kończymy, Gucław. Patryk Gucław. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Narka.